Witam serdecznie. Epoka żelaza, dzień 20. Robimy event. W tej chwili do eventu brakuje nam 760 zadowolenia i 15-minutowej produkcji. Produkcję już tutaj ogarniamy. Teraz jeszcze tylko zadowolenie. Oczywiście standardowo. Zobaczymy jeszcze tylko, czy mamy coś może w inwentarzu, co by się udało nam tutaj postawić. No niestety nie mamy, więc musimy pójść budowlami. Dostawimy następne posążki, bo to jest najszybciej. Tam było 300. Domy już są nam niepotrzebne. 4 powinno być dobrze. No, potrzebujemy 760, a to nam daje 72, no czyli jeszcze troszkę trzeba usunąć, żeby troszkę dodać. I za chwilę przejdziemy do dalszej części programu. Tylko na razie zakończmy sobie z tym zadowoleniem. Jeszcze 7, 7, 14, 7, 210, tam powinno już być dobrze. Ach, jeszcze jednego. No i ostatniego. Teraz powinno się udać. 27 poziom. Także jeszcze troszkę zostało przed nami. Ukończ w budynkach produkcyjnych z obecnej epoki 18 razy i zbierz zaopatrzenia. No zaopatrzenie zaraz zbierzemy, ale w budynkach to musimy sobie poustawiać, bo mam tylko 4 budynki z tej epoki, to trochę nam to zejdzie, więc nie będę was tym zanudzał. I zbierz zaopatrzenia 2,5 tysiąca. Tu mamy zwrotu 10, więc spokojnie weźmiemy to sobie tym zaopatrzeniem. Tym zaopatrzeniem to sobie wyciągniemy. W sumie mogłem ustawić na 15 minut, byłoby jeszcze lepiej. W osadzie kulturowej na razie zbieram toporki. Jak widzicie, już na pewno nie zrobię tego w czasie, ale to nie chodzi o to, żeby zrobić to w czasie, tylko o to, żeby to w ogóle zrobić i zebrać te artefakty, które są tutaj do zdobycia. No i tak jak mówiłem, Dzień Świętego Patryka, każde następne miasto jest coraz droższe. Jak widzicie, mam tu już prawie wszystko ukończone, ale tak, żeby przejść na następny poziom, musimy mieć 8,4K Q tego wszystkiego. No i na bańce złota też trzeba oszczędzać, bo będą potrzebne przy następnej okazji. No i jak widzicie, jeszcze muszę rozszerzyć budynki o 80 razy. Tylko że następne rozszerzenie jest coraz droższe, no i tutaj tak po trochu wybieram, co jest tańsze, co jest tańsze, ale to tak jak widzicie, no i tak tutaj brakuje. Chciałem dojść, żeby tutaj było Żeby tutaj było do 350. Ale jak widzicie, to jest coraz droższe, także po prostu, żeby było szybciej, to robię tylko kapelusiki. Zawsze tam trochę więcej daję, no mamy na razie 1/3. Także myślę, że spokojnie do jutra albo nawet do pojutra nie damy rady tego ruszyć. No tutaj te unowocześnienia, no to też nie ma to za dużego sensu, czy ja to zrobię teraz, czy nie, bo statek nie jest w stanie tego przewieźć. Dla tych, którzy będą już robili trzecie miasto, pamiętajcie, że wszystkich kierowników trzeba ulepszyć praktycznie do poziomu co najmniej trzeciego. Tak to wychodzi z zadań głównych. No nie, kapelusze tylko są do pierwszego. Kosztuje to 20. Ale będzie szybciej w czasie. Troszkę skuszące, żeby to ruszyć. Wtedy będą kapelusiki. No w sumie mam jeszcze dużo do zdobycia, także może spróbujmy. Ulepszymy tutaj naszego kierownika. Premia za szybkość, no to szybciej będzie produkował i będzie więcej produkował. No i za 50 można jeszcze o 100% przyspieszyć, więc jeszcze się pokuszę. Jak widzicie, kierownik do poziomu czwartego. Produkcja idzie szybciej i więcej, także może się uda to zrobić szybciej. Ale jak na razie to i tak będzie na tym koniec moich możliwości robienia. 17 dni do końca, jesteśmy na 28 poziomie. Dla porównania na innych światach przedstawia się to w ten sposób. Też zaraz zrobimy ten sam myk. Na innych światach przedstawia się to tak. Na świecie B 35. Zbuduj 3 budynki mieszkalne z obecnej epoki. Nie wiem, dlaczego ich nie postawiłem. No ale już stawiamy. To zaliczymy sobie chociaż jedno zadanie. Mamy 3 budynki i wydaj 30 punktów rozwoju. Mamy wydane 10, więc w arkę wrzucimy jeszcze 20. Następne zadanie ukończone, eventowe. Pokonaj tę małą armię. Tutaj zrobimy automatem. No i w budynkach produkcyjnych 17 razy 15-minutową produkcję. W tej chwili mamy ustawioną 4-godzinną, to poczekamy. Tutaj musimy zapłacić, też już będzie z głowy. No jak już byłem, też po prostu to zrobiłem. O, tutaj jeszcze zameczek. O zameczku też często zapominam, a on daje nam czasami punkty rozwoju i jakieś fajne rzeczy. Wróćmy jeszcze dla pewności na J, zobaczmy, czy tam zameczek był zrobiony, no bo o tym zamku naprawdę zapominam, bo to nie ma aż takiej wartości. Chociaż no nie powiem, czasem się przydaje. No i zobaczmy, co mamy w nagrodzie. W nagrodzie mamy pudełko nagród. Chyba dostaliśmy 2 punkty rozwoju. 1 punkt rozwoju i 5 towarów. No towary się przydają. Na tym etapie się wszystko przydaje. Ktoś się pyta, co robię, że jestem tak rozwinięty. No nic nie robię, no po prostu gram w każdym jeden dzień wam pokazuję. Czasami pozbieram tylko, jak was nie ma, monety i ustawię produkcję. Ewentualnie produkcję z zaopatrzenia, ale to Jest wszystko. Nic więcej nie robię, nic nie rozbudowuję, wszystko robię na wizji, żebyście mieli wgląd na to, co się dzieje. W tej chwili zbieram plany arki, surowce już mam. Następnym zakupem będą surowce na Alcatraz i to będą dwie perły, które będę chciał na razie postawić. Bo na pozostałe brakuje mi bardzo, ale to bardzo dużo planów. No i jeszcze do tego mamy rozszerzenie terenu. To zróbmy sobie dalej tak, że będziemy dalej robili w kwadrat albo w prostokąt. No i tutaj możemy wesprzeć sąsiadów. Tak nie możemy się atakować, to nie ma problemu. A jak widzicie, już w międzyczasie wpadła nam nasza produkcja. Tu coś chyba źle kliknąłem, no godzinną, po co godzinną, jak można wziąć 5-minutową. No i ustawiamy 5-minutowe produkcje. No i zostało ich jeszcze 14, także trochę się zejdzie. Jeszcze przejdźmy tylko na główny świat H. Tutaj, żeby nam to nie przeszkadzało, weźmiemy sobie na 8 godzin. Nie będziemy musieli tego teraz zbierać. A, oczywiście miałem jeszcze zrobić ten myk, ten sam z Dniem Świętego Patryka, że tutaj wezmę sobie produkcję kapeluszy, po prostu podciągnę wyżej kierownikiem produkcji. No, 100 punktów, no to niedużo, żeby szczególnie przy takim ilości stanów punktów, więc może pokuszę się o to 100%, o, będzie 200% więcej, premia do produkcji, bardzo fajnie. No i tutaj mamy 38 zadanie. Na świecie H już jesteśmy na samym końcu, także tu powinno być jeszcze lepiej. No tutaj mamy też 3100. 40 poziom jest najbardziej skończony, żeby być na bieżąco do 40 poziomu, także spoko, jeszcze 17 poziomów przed nami, możemy sobie na to pozwolić. Dla tych, którym się nie chce czekać, tak jak mi, po prostu przyspieszamy. Przyspieszamy, no i tutaj teraz musimy jeszcze wykonać 80 ulepszeń. Jak widzicie, tutaj się trochę pompuje, ale powoli, bo 63, także jeszcze się zejdzie. Bierzemy to, na co możemy najwięcej, czyli 9. Jeszcze 71 ulepszeń przed nami i będzie następne zadanie wykonane. Tu ktoś coś w wiadomościach napisał, a nic ważnego. Jeżeli gracie na świecie H, zaczynacie dopiero i chcielibyście jakieś wsparcie uzyskać, no to piszcie śmiało, jak będę mógł, to pomogę. Wesprę was może PR-ami. Tyle mogę zrobić, że dam wam top 1 plus tam jakąś tam lepszy bonusik niż inni. No i tutaj zróbmy to samo, też pociągnijmy do setnego poziomu. I za chwilę będziemy mieć zrobiony evencik, także zostało nam tutaj jeszcze nie 15, a 27, 29 zadań, także spokojnie jeszcze te garce złota będą wpadały. Jeszcze czasami coś ściągniemy tutaj, o, z przestrzeni, też się czasami udaje. Miałem zobaczyć, czy tu jest jakieś przyspieszenie produkcji zaopatrzenia, ale niestety nie mam, także na chwilę obecną to by było na tyle. Spotykamy się, jak już tu będzie wszystko wypełnione, żeby przejść do następnego etapu. Następny etap kosztuje 8,4 Q, więc też się zejdzie. Myślę, że to nie będzie wcześniej niż jutro, także jeśli film wam się podobał, łapka w górę, subik, komentarz. Pod filmem daję link do zrzutki na odbudowę domu i wykończenie. Jakby ktoś miał ochotę wesprzeć zrzutkę, zapraszam. Dziękuję, pozdrawiam, trzymajcie się, cześć. Kinimod Play.